Dzień dobry, witamy Państwa na kanale prezesa Janusza Korwin-Mikkego. Ze mną w domu pana prezesa jest pan Janusz Korwin-Mikke. <laughs> I dzisiaj poruszymy temat rocznicowy, ponieważ przed kilkoma dniami, dokładnie 20 czerwca, minęła rocznica, 24. podpisania przez Aleksandra Kwaśniewskiego reformy administracyjnej Polski. Po dość wielu zaciętych bojach między dwiema partiami, ówczesnymi partiami okrągłostołowymi AWS i SLD, udało się ostatecznie podpisać po jednej zawetowanej wersji ustawy reformę administracyjną kraju. Od 1999 roku mamy ten sam podział, on się tam lekko zmienił, między innymi województwo śląskie się tam powiększyło kosztem małopolskiego, przerzucając nieśląską gminę Sławków do województwa śląskiego. Powstały trzy nowe powiaty: Sztum, Olecko, przepraszam, Gołdap, Węgorzewo, ale co do zasady zostaje wszystko po staremu. I tak na pierwsze pytanie chciałem się pana prezesa zapytać, co pan sądzi o obecnym podziale terytorialnym?
Źle sądzę, bo właściwie nie wiem, jaka jest idea tego podziału, dlatego że ja jestem zwolennikiem podziału przede wszystkim historycznego, to jest najważniejsze, żeby nie zrywać więzi, żeby się wytwarzać nawet, jeżeli zanikły gdzieś tam. No i po drugie orograficznego, czyli żeby dorzecza rzek były w całości w jednej jednostce, żeby nie było tak, jak na przykład jest tutaj w Świdrze, znaczy w Otwocku i w Józefowie, że po jednej stronie rzeki Świder jest Otwock, po drugiej Józefów i nikt za rzekę właściwie nie odpowiada, prawda? Więc rzeka powinna być w centrum danej jednostki administracyjnej. Nie zawsze to się daje zrobić, bo niekiedy więzi historyczne są tak wyraźnie, prawda, po obu stronach rzeki tego zrobić nie da. Ale powtarzam, mówimy o pewnej dwóch zasadach. Więc one nie są przestrzegane. Już pomijam tego typu dziwactwa. Przypominam, że Łódź historycznie to nigdy nie była jednostką administracyjną i dołączono do tej Łodzi tam różne rzeczy, między innymi tam Rawę Mazowiecką, Tomaszów Mazowiecki i kilka mazowieckich rzeczy.
To za sanacji. Za sanacji po raz pierwszy.
Tak, Tomaszów Mazowiecki to tak naprawdę on niekoniecznie był w Mazowszu, ale kiedyś był razem z Piotrkowem Trybunalskim w jednej jednostce administracyjnej.
Tak. Tak.
A za to miejscowości podlaskie, typu Radzyń Podlaski przyłączono do Mazowsza dla równowagi, a na przykład Białą Podlaską do Lubelskiego dla równowagi. W związku z tym,
Chociaż z tym Podlasiem Południowym to różnie jest, bo jako historyczne Podlasie raczej powinniśmy uznawać Drohiczyńskie. Natomiast te południowe Podlasie to taki trochę miks, taki eksperyment na świadomości etnicznej ludności Królestwa Polskiego. Między innymi, bo to było tak, że ówczesny podział administracyjny Królestwa Polskiego został otworzony na podstawie już gotowych diecezji katolickich.
które powstały w wyniku reformy i stworzono taki dziwny twór wówczas jako diecezję podlaską stolicą w Siedlcach, gdzie to Siedlce historycznie raczej przynależą do Lubelszczyzny, do Małopolski.
Siedlce, no tak. Bo w ogóle Małopolska i Wielkopolska to też tak obszerne, że tam oni poobcinano rozmaite kawałki, żeby nie były za duże, bo tutaj jeszcze jednej no, fobii ulegał pan Tomaszewski, który był autorem tej reformy, żeby te jednostki były mniej więcej jednakowe.
Tak. Tak.
Oczywiście nie ma najmniejszego powodu, żeby tak było, <laughs> ale biurokracja oczywiście lubi mieć wszystko porówno, więc się bardzo starał, żeby to temu obciąć, temu dołożyć, żeby wyszło porówno.
Tak.
Także prawda, nie budzi mojego entuzjazmu ta reforma. Natomiast chciałem tak od razu powiedzieć, że podział administracyjny jest bardzo ważny. Właściwie bardzo wiele budżetu idzie przez jednak mimo wszystko administrację lokalną, gdzie się kradnie tak samo dobrze, jak i w centralnej, o ile nie lepiej. O ile nie lepiej. Także to są bardzo ważny, tak powiem, element rządzenia państwem. Mimo że no, rząd stara się to zmniejszyć, a Sejm co chwila obcina jakieś fundusze powiatom i województwom, tak, przekazując pieniądze do centrum.
Przypomnijmy, jak to było w 1998 roku. W marcu 1998 roku po raz pierwszy pojawił się projekt podziału administracyjnego Polski i zawierał on województw 12. Tam nie uwzględniono Kielc, nie uwzględniono Bydgoszczy, Zielonej Góry, nie uwzględniono również Opola. I w późniejszym czasie między klikami kielecką a bydgoską zawiązał się taki dziwny sojusz, sojusz pięciorga tak zwany, który łączył ze sobą Koszalin, Kielce, Bydgoszcz, Zieloną Górę i Opole. I ich wspólnym celem było przywrócenie podziału administracyjnego z 1950 roku, kiedy tych województw było wtedy 17, to dodatkowo Koszalin miał siedzibę województwa. No i tak to było, że w pracach komisyjnych w Sejmie dodano dwa województwa. Były to województwa kujawsko-pomorskie i lubuskie. Potem Senat dopisał województwo opolskie po negocjacjach z mniejszością niemiecką. No i na biurko prezydenta trafił podział administracyjny na 15 województw i wówczas to Aleksander Kwaśniewski zawetował te.
Chodziło, bo SLD zależało, żeby było 16. województwo świętokrzyskie.
Tak, tak. Chociaż też w publikacji takiej ciekawej Tomasza Lisa było napisane, że bardziej Kwaśniewskiemu zależało na Koszalińskim, ponieważ on z Białogardu pochodzi, czyli spod Koszalina, i tam chciał swoich przyjaciół dawnych z partii nieboszczki jakoś tym województwem.
NBRP, tak.
To jest taka ciekawa sprawa. Otóż trzeba odróżnić korzyści ludności i korzyści biurokracji. Tak samo jak trzeba zawsze odróżnić korzyści państwa od korzyści ludności, od korzyści, załóżmy, elity, która rządzi. Otóż wmawia się ludziom, że jeżeli nie będzie województwa, to wszyscy o nich zapomnę. Pamiętam taką sytuację, to było też z okazji reformy właśnie administracyjnej, chodziło o szczebel powiatowy. I chodziło tam o powiaty w Bieszczadach. I tłumaczono, że jeżeli nie będzie powiatu w Sanoku czy gdzieś tam, to zabiorą nam szpital powiatowy. Z czego wynika, że szpitale robi się nie tam, gdzie są chorzy, tylko tam, gdzie jest władza powiatowa. I świadczy o tym, że wszystko w Polsce stoi dokładnie na głowie. No, dokładnie na głowie. Taki przykład taki prosty podać. Jak mamy, ktoś będzie sobie wydepczał ścieżkę przez tory albo przez trawnik, to w normalnym kraju robi się tutaj przejście przez tory i przez trawnik, a w Polsce się stawia tabliczkę <laughs> przejście <laughs> wzbronione. Wszystko ma być nie tak, jak się ludzie tam wymarzą. No więc tam się robi szpitale, gdzie jest władza powiatowa, a nie tam, żeby było dobrze, żeby starosta miał czym rządzić, a nie żeby ludzie mieli, żeby chorzy mieli lekarzy. Przecież nie ma żadnego powodu, żeby sieć szpitali w jakiejkolwiek mierze odwzorowywała administrację. No proszę zwrócić uwagę, że no na przykład nie, nawet czy pan wie, jak się nazywa stolica stanu Nowy Jork?
Nie mam pojęcia, ale nie jest to Nowy Jork na pewno.
Nie jest to Nowy Jork. Nowy Jork liczy 28 chyba, stan Nowy Jork 28 milionów ludzi, znaczy miasto Nowy Jork. Stan Nowy Jork 40 milionów ludzi, ale miasto Nowy Jork nie jest stolicą stanu Nowy Jork, tylko jest 50 tysięcy Albanii. Przecież miasto Nowy Jork mogłoby przegłosować oczywiście, ale no po co im to do szczęścia, prawda? Już chce mieć stolicę stanu, to nikomu to było, a w Polsce się wszystko załatwia przez właśnie ten, no i to jest niesłychanie ważne, gdzie jest stolica powiatu, prawda, czy w ogóle jest powiat, bo w ogóle jest pytanie, czy w ogóle powinny być powiaty, bo przy tej obecnej wielkości państwa to jest bardzo kwestionowalne, czy powiaty są tak koniecznie potrzebne.
Tak.
W dzisiejszej technice komputerowej można rządzić 50 gminami bez większej trudności, ale to jest kwestia techniczna oczywiście. Ale to jest dodatkowa administracja, dodatkowe szczeble. Także pamiętam, jak kiedyś startowaliśmy w lokalnych wyborach na Podlasiu. Jakaś pani napisała list, że chciała zrobić sobie markizę nad loggią w spółdzielni, więc dostała od ręki od szefa spółdzielni zgodę na to, tylko kazano jej pójść tutaj do gminy. Więc ona poszła do gminy. W gminie kazano jej dać wyrys z działki, wyrys, plan mieszkania i tak dalej. No i po 2 tygodniach dano jej zgodę, z tym, że powiedziano, że jeszcze musi być zgoda powiatu. W związku z czym od razu jej powiedzieli, jak to trzeba zrobić, tam jej pomogli, narysowali, trzeba było jeszcze wyrys geodezyjny i tak dalej. No i oczywiście w międzyczasie, że ona sobie ten markizę sama dawno powiesiła, <laughs> ale pokazuje, po co jest potrzebna cała władza. A żeby móc ludziom zabraniać. Otóż no, ponieważ większość funkcji administracyjnych polegają na zabranianiu, no to gdyby zmniejszyć ilość zabraniających, to by się może zmniejszyła liczba nonsensownych zakazów. Także o tym pamiętajmy, jak mówimy o podziale. No i jeszcze jest ciekawa sprawa tego Koszalińskiego, którego w końcu nie ma. W końcu nie ma, ale ludzie nie rozumieją, że oni przecież na tym nic nie tracą. Bo jakby było się województwo koszalińskie, to by musieli płacić znaczy 2 razy mniej ludzi, bo tylko połowa województwa wobec tego zachodniopomorskiego musiały utrzymywać cały aparat wojewody, prawda, tam, marszałka województwa i tak dalej. Musieli to utrzymać, to jest znacznie bardziej kosztowne dla ludności. I po jaką cholerę im to jest potrzebne, ale władcy województwa podbechtują tej ludności, słuchajcie, jak to my nie mamy własnego województwa i ludność jak głupia głosuje po to, żeby płacić wyższe podatki na utrzymanie własnego aparatu biurokratycznego.
No ja właśnie pamiętam, ja miałem okazję uczestniczyć tam na takim występie, powiedzmy, <laughs> artystycznym. W Kielcach w 2018 roku odbywał się gala z okazji 20-lecia województwa świętokrzyskiego. I właśnie gościem honorowym tam był Aleksander Kwaśniewski, który się godzinę tam spóźnił. No i przez godzinę do jego przyjazdu słuchaliśmy takich różnych prelekcji, jak to super, że jest to województwo, że właśnie teraz jak będziemy mieli województwo, to Kielce będą bogate siłą tego województwa i coś okropnego. No i potem wchodzi Aleksander Kwaśniewski, wielkie drzwi się otwierają i tak wszyscy zamilkli, ten prelegent również, i marszałek Jarubas wstaje i podrywa wszystkich, żeby go owacjami na stojąco przywitać. No ja troszeczkę tak to nie widziałem powodu, żeby wstawać, ale po pół minuty siedziałem, się głupio po prostu zrobiło i wstałem i też wiwatowałem razem z tymi ludźmi, ale potem pan Kwaśniewski został tam przywitany jak taki wybawca, został też odznaczony orderem honorowym województwa tam. I ja chciałem się pana zapytać, jakie on miał cele polityczne w tym wszystkim, żeby robić tak.
No właśnie takie, żeby, bo jeżeli ktoś coś załatwi, no to ma plusy, a jeżeli na tym coś straci, to nikt o tym nie wie. W związku z czym wszyscy politycy starają się coś załatwić. Na przykład jeżeli załatwimy coś dla, ja wiem, niebieskookich, no to niebieskoocy są zachwyceni. A cała reszta, która nie jest niebieskooka, nie zdaje się sprawy, że w podatkach do tego przecież dopłaciła. Tak. Więc każdy stara się coś załatwić dla jakiejś grupy społecznej. To jest oczywiście nonsensem z punktu widzenia ekonomii i całego systemu zarządzania, ale na tym polega demokracja, że tak naprawdę demokracja to nie jest wola większości. W demokracji rządzą poszczególne grupy, które umieją sobie coś załatwić, bo one są agresywne, a cała reszta ma to w nosie, prawda? No powiem sobie jasno, kolejarze, prawda? No, każdy jeździ koleją załóżmy dwa razy do roku, tak? No to jak on w wyniku tego zapłaci za bilet 100 zł więcej, to przecież dużo, dużo, za bilet więcej 100 zł to jest sporo, ale raz w roku to nikogo to nie interesuje. A kolejarze zarobią z tych 100 złotówek o 1000 więcej. I one będą się dobijali, będą się domagali, żeby tutaj dostać. Cała ta większość będzie całkowicie nieważna. Liczy się dobro tej grupy kolejarzy, prawda? Bo ona jest silna, zwarta, gotowa. Czasami jeszcze jest uzbrojona w klucze francuskie, prawda? Albo jakieś korby, albo coś takiego i może przyjść, opony spalić. No, akurat kolejarze nie mają opon, no ale powiedzmy sobie, coś tam mogą zrobić.
A propos kolejarzy właśnie, bo pan...
A, można przyspawać pociąg do szyby.
<laughs>
Tak, dwa razy to było robione przecież. W ramach protestu zostawili gdzieś tam pociąg w miejscu newralgicznym i przyspawali koła do szyby i spokój. Dokładnie. Dokładnie. Potem będzie w każdej gminie, będzie własna kolej. To jak w słynnym dowcipie o sołtysie w Wąchocku, prawda, dlaczego pola są okrągłe, bo sołtys kupił konia cyrkowego.
No właśnie, bo mówił pan o tym, żeby nie opierać granic na dorzeczach i to też właśnie tego typu... Znaczy, żeby nie na rzekach, przepraszam.
A nie dzielić według rzek.
Tak, na rzekach, nie na dorzeczach i właśnie ja chciałem tutaj też zwrócić uwagę na to, że obecny podział administracyjny, o ile ten 49-składnikowy, no to absolutnie nie był całkowicie trafiony, to jednak w niektórych momentach on znosił te granice sztucznie utworzone na rzekach, a ten 16-częściowy je przywrócił, między innymi w moich stronach, na Sandomierszczyźnie. No, Wisła została granicą i też to też właśnie jest taka ciekawostka, bo podczas zaborów to Sandomierz był podzielony na dwie części. Znaczy, nawiasem mówiąc, to ta druga część została przyłączona dopiero ze sanacji w 30. latach do Sandomierza, ale była ona dosyć przed przedtem też mocno zintegrowana z miastem. I taka była anegdotka, że bo ogólnie na terytoriach Górnej Wisły Imperium Rosyjskie miało na przejściach granicznych na Wiśle takie parasole duże nad budkami strażniczymi. No i właśnie ludzi z prawej strony Wisły, czyli z Austrii, nazywano żółtobrzuchami. To było nawiązanie do flagi monarszej Austrii.
Złoto-czarne, przypomnijmy.
Tak, a na Sandomierzan z lewego brzegu mówiono parasole właśnie, bo to właśnie Imperium Rosyjskie się odgradzało tymi parasolami. No teraz właśnie współcześnie już raczej Sandomierzanie są bardziej skonsolidowani i...
No, po drugiej stronie ma pan Tarnobrzeg, który zaczyna się 20 km od Tarnobrzega. Tam na przykład Tarnobrzeg i krowy się tam pasą, ja pojawił się do krowy.
Tak. Tam jest dużo, tak.
A wie pan dlaczego chodziło, żeby tam było 50 tysięcy ludzi?
Tak, bo siarka upadła tam.
Żeby był prezydent, a nie burmistrz.
Tak. Chociaż jeszcze przed Tarnobrzegiem jest kawałek Sandomierza właśnie.
Tak, właśnie, i on właśnie graniczy z tym Tarnobrzegiem.
To jest... Tak. No i właśnie teraz jak się trochę żeśmy jako Sandomierzanie skonsolidowali, to właśnie teraz żółtobrzuchy się bardziej na Tarnobrzeżan mówi, a tutaj właśnie parasole to po prostu Sandomierzanie. Ale właśnie, co pan powiedział na ten temat, że tutaj ten podział właśnie, o ile o tym poprzednim podziale administracyjnym, tym gierkowskim, nie można za dużo pozytywnego powiedzieć?
Ale wiem, jaka była, ale wie pan jaka była, wiesz, jaka była geneza tego podziału, to jest jedna sprawa kaloszy, a druga, jak to technicznie zrobiono.
W sensie gierkowskiego czy obecnego?
Gierkowskiego.
No to o to, żeby osłabić komisarzy centralnych.
To znaczy wojewodów, tak.
Tak.
Znaczy tak, szefów partii lokalnych, wojewódzkich.
Tak.
Tak. Tak przynajmniej twierdzono, że to było po to. Ale jedna rzecz była niesłychana. Prace nad tym przebiegały w absolutnej tajemnicy. Nie wiedzieli o tym wojewodowie, nie wiedzieli o tym partyjni. Była to komisja powołana przez samego Gierka. W absolutnej tajemnicy. I ludzie się o tym dowiedzieli w dniu, w którym wprowadzono i nie było żadnej dyskusji, że ktoś się nie zgadza i tak dalej. Bo jak się ludziom powie, że tu zrobimy granicę i o tym podyskutujcie, no to natychmiast zaczyna się dyskusja, która może trwać 2 lata. To kiedyś nieboszczyk Wielowiejski, jeszcze ojciec też chyba nieżyjącego Andrzeja Wielowiejskiego, powiedział, że jaka jest różnica między Polakami a Europejczykami. Otóż Niemiec, jak chce, żeby zamknąć drzwi, to mówi do Jokaja do Jokaja Johann machen die Tür zu, zamyka drzwi. Francuz jest grzeczny i mówi, że a, ferme la porte s'il te plaît. A Polak mówi, ja nie zamknijcie drzwi, bo zimno. Na co Jan odpowiada, że jego zdaniem nie jest zimno i zaczyna się dyskusja.
A co by pan proponował w zamian? Czy zostałby pan przy województwach, czy zmieniłby może formułę?
Na ziemię, nazwałem raczej ziemia, to jest kwestia nazwy, nie jest istotna.
Tak.
Przez województwo powinny się nazywać okręgi wojskowe, na którego czele stoi wojewoda.
Tak. Tylko to się jeszcze zmieniło za Łokietka.
No tak, no ale przywróćmy normalne nazwy.
Także.
Wojewoda to jest człowiek, który wodzi wojów. Prawda?
Tak.
I jak teraz odbudowujemy terytorialne, prawda, budujemy oddziały wojska terytorialnego, to właśnie ich szefowie to byli wojewodami, a dowódcy garnizonu kasztelanami, tak jak przecież był kasztel, prawda, to jest kastel, czyli zamek. Kasztelan, przywrócić nazwy. Ale to kwestia nazw oczywiście nie jest tutaj najistotniejsza.
Tak.
Natomiast wie pan, jak się za komuny mówiło, żeby przywrócić starostów. Mówię, skąd starostów? To jaki tam nonsens starostów.
No, teraz to pochodzenia czeskiego są.
Tak, starostwy albo pomysł na przykład, żeby było słowo kapela.
Tak.
Wydawało się, że to dawno umarło. A dziś są kapele, prawda?
Tak.
Zwolna wracamy do normalnych naszych słów. Może to się kiedyś przywróci. Ale to nie jest najważniejsze. A najważniejsze jest tutaj przywrócenie tych historycznych ziem. Jakieś arcyksięstwo małopolskie, arcyksięstwo wielkopolskie, tak, Wielkie Księstwo tam lubelskie czy inne. No. I trzeba by to jakoś tak zrobić, żeby to odpowiadało tradycjom naszym historycznym. Jakoś tak oczywiście sensem, przecież granice państwowe przecinają dawne granice. No, na przykład Ukraińcy twierdzą, żeśmy nie zabrali spory kawał Zakarzonia, bo to od nazwiska Lorda Curzona.
Tak.
Prawda? Więc jest Zakierzonie się mówi po ukraińsku.
Tak.
Czyli krótko mówiąc, Przemyśl, Rzeszów i tak dalej, są stare ziemie ukraińskie, które Ukraina zaraz, i tylko się skończy ta wojna, Ukraina zaraz zażąda, żeby je oddać. Spokojnie, będzie miała to wojsko dobrze uzbrojone, więc będzie miała argument. No ale to oczywiście są różne cięcia. Mamy przecież takie tradycyjne jednostki księstwo pszczyńskie, już nie żyje księżna pszczyńska, wspaniała polska patriotka z Habsburgów, zresztą polskich. No i warto przywrócić księstwa śląskie, malutkie, ale przecież to trzeba by. I tu wcale nie ma żadnej konieczności, żeby wszystko było takie same. Na przykład województwo czy arcyksięstwo, prawda, wielkopolskie może ustalić, że u nich są powiaty, a w Małopolsce mogą sobie uchwalić, że nie ma powiatów.
Tak. No tak.
Akurat pewno zrobią odwrotnie, <laughs> ale i nie ma żadnego powodu, żeby było jednakowo.
Tak.
Żadnego powodu. Poza biurokracją, która jak nie jest jednakowo, to nie wie, jak rządzić.
Właśnie, bo to też tak powracając, to za czasów I Rzeczpospolitej właśnie ta Wielkopolska, Małopolska tak trochę dziwnie była poukładana, bo korona podzieliła się właśnie na dwie prowincje. Małopolską od Kijowa aż po Starostwo Siewierskie.
A Sieradz był już w Wielkopolsce.
Tak, i Warszawa też, mówiąc.
Warszawa nie. Warszawa była na Mazowszu.
Ale czy w prowincji tej administracyjnej?
Nie mury, tak.
Tak. Tylko Podlasie wystawało między prowincją litewską a prowincją wielkopolską.
A właśnie, granica tutaj między księstwem litewskim, ona nie jest żywa specjalnie dzisiaj, ale niektórzy pamiętają jeszcze, że tu przebiegała granica Wielkiego Księstwa.
Tak. No tak, bo to w sumie ziemię to właśnie tak jak Biała Podlaska, Sokółka, Sejny, to wszystko jeszcze z czasów Wielkiego Księstwa Litewskiego.
Mało kto jeszcze pamięta, że w 51 chyba roku zrobiono korektę granicy polsko-sowieckiej na odcinku ukraińskim i straciliśmy Bełz między innymi.
W Bieszczadach. Tak. To było województwo bełskie.
W zamian za tą kawałek linii kolejowej, to nie było dla Polski opłacalne, absolutnie.
Tak.
Ale to nie jest ten Bełz piosenki Miasteczko Bełz. Bełz piosenki Miasteczko Bełz jest w Chorwacji, gdzieś tam w Serbii.
Tak. <laughs> Tak.
<laughs> To jest inny Bełz. Też zresztą zamieszkały przez Żydów.
Tak. Tak. Województwo bełskie tam w XV wieku było wydzielone z ruskiego właśnie. I Bełz właśnie był miastem takim dosyć znaczącym. A co by pan sądził o tym, żeby jak niejako odrestaurować podział administracyjny z I Rzeczpospolitej?
No to jest ciężko, bo to jest trochę inny teren dzielimy, ale ja postaram się zwolennikiem historycznych podziałów, na przykład gdzieś tak między Wielkopolskę a Pomorze wsadzić dawną Marchię, prawda, która sięgała Kujawy, Krajna, o której się w ogóle zapomina, mało kto zna słowo kraina, prawda, Kujawy, Kraina i ta Marchia dawna niemiecka.
Czyli tak, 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 kraj. Nowa, ta brandenburska.
Nowa Marchia, Neue Mark, tak. No i to jest do rzeczy Noteci wszystko.
Tak.
To jest Noteć, także przywrócić te słowo kraina w ogóle zanika. Zanika. A szkoda, bo to jest ciekawa, ciekawa kraina. Nie mylić z krainą. Ale przecież są Sępólno Krajeńskie, prawda?
Tak.
Są te nazwy, które świadczą jeszcze. I ludzie mają poczucie, jak tam się jeździłem, to mają poczucie.
Tak.
No także no gorzej jest z Pomorzem na przykład, gdzie jest nowe zasiedlenia, więc ludność jest całkowicie, całkowicie niemiejscowa.
Tak.
Miejscowi to byli Słowińcy, ale Słowińcy, którzy przetrwali 500 lat ucisku niemieckiego, jak tylko w 56 można było wyjechać, to wszyscy uciekli do Niemiec pod ucisk niemiecki. Nie, ani jednego Słowińca chyba w Polsce <laughs> nie zostało.
A w wyniku akcji Wisła zamiast już nie Słowińcy, a Ukraińcy.
Tak, tam Ukraińcy na to miejsce, tak.
Tak.
To dziwne rzeczy były, to się nie da dokładnie odtworzyć tego, co było, ale trzeba jakoś tak sensem.
Tak, no właśnie w rejonie Pomorza to mamy tutaj dużo opinii, bo niektórzy mówią, że Gdańsk to już nie Pomorze i Pomorze Gdańskie, tylko Prusy Zachodnie.
To jest znowu nazwa, jak nazwa, ale to jest, ale no, na przykład Gdynia, Kartuzy to jest na terenach kaszubskich, prawda, całkowicie.
Tak.
Całkowicie. Ja bardzo szanuję Kaszubów i tutaj warto by przy podziale pamiętać o stworzeniu jakiejś ziemi kaszubskiej, wchodzącej w skład jakiegoś Pomorza, prawda, szerokiego. Szerokiego. I cała kupa takich rzeczy jest. No, trzeba, bardzo dobrze zagmatwana jest kwestia Prus, gdzie tam się są ziemie dobrzyńska, dawno pruska, prawda, to Warmia, mało kto zdaje sobie sprawę, że gdzie są Mazury, gdzie jest Warmia.
Tak. Tak. Niektórzy mówią właśnie, że jestem w Olsztynie, czyli na Mazurach. Tak.
Są Mazury, tak. To jest oczywiście Warmia, nie tylko Lidzbark Warmiński, ale dobre miasto, prawda, cała kupa,
Tak. Tak. Frombork.
no, Mazur tak jest warmiński. Warmiński, to one się bardzo różniły zresztą, bo Warmia była katolicka, a Mazury były zresztą poza Mazurami, to trzeba jeszcze pamiętać, że są Mazury zachodnie.
Tak. Luterańskie. Tak.
No i czym innym jest jeszcze Ełk, który jest Mazury wschodnie, prawda, zresztą.
Tak.
Tam ludzie mają poczucie odrębności bardzo wyraźne.
Także, no i jest jeszcze też ziemia sępopolska, tam Bartoszyce, te Kętrzyn, to tak.
No tak, to są jeszcze dawne, tam takie nazwy pruskie jeszcze czasami istnieją, ale to już nie tak, Bartia.
Tak, to chyba Barcja, coś takiego, od Komturii.
Stąd Bartoszyce.
Tak.
Barcja. Bo to jest, tak, bo to było plemię Prusów. Bartowie, nie wiem, jak się nazywali, ale Barcja się nazywała to się.
No właśnie, a tak też narodowcy mówią właśnie.
Nadria, tam bardziej, to już jest na terenie.
I Sambia, coś takiego też.
Sambia, to wiadomo, że jest Sambia, to jest półwysep. Ten półwysep, na którym jest Królewiec, prawda?
Tak.
Dlatego na Nasadzie leży Królewiec. Jest cała Sambia słynna z bursztynu przecież. Zresztą do dzisiaj tam jest dużo, dużo bursztynu.
Narodowcy tak akcentują, że właśnie, bo pan powiedział, że przy nowym podziale administracyjnym można, żeby nie zapominać o Kaszubach. Ale właśnie narodowcy mówią właśnie, żeby tego nie robić, bo to jest przeciwko jednolitości.
Tak, jasne. Ja proponuję narodowcom, żeby sobie pojechali, jak jest Oktoberfest, do Monachium i zobaczyli. W całym Monachium, jak jest Oktoberfest, zobaczą 5000 flag bawarskich i może jedną niemiecką. Naprawdę Niemcy się o tego nie rozkładają. To jest właśnie taki pomysł, żeby centralizować. A ja jestem przeciwnie, jestem za...
Tak.
Ludzie się bardziej przywiązują, jak jest zdecentralizowane, bardziej przywiązują do swojej ziemi.
Tak.
Jestem za tym, żeby zdecentralizować.
I jak najwięcej. Jak najwięcej. To nie chodzi tam o Śląsk, prawda? Tylko dlaczego nie Wielkopolskę, dlaczego tylko Śląskowi robić jakieś wyjątki? Prawda? Śląsk, z wyjątkiem Śląska było obiecano, prawda, przy tym, po powstaniach śląskich, że Śląsk wejdzie do Polski, dostali autonomię. No i dostał, po czym ją skasowano <laughs> po 10 latach. Ślązacy jak najgorzej wspominają zarówno sanację, jak i późniejszy PRL. No ale to trzeba Ślązaków po prostu przywrócić na normalność. Potem autonomia śląska to nie oznacza, że prawo śląskie będzie miało pierwszeństwo nad prawo polskie, prawda, żeby nie było żadnych ani nieporozumień. Jeżeli prawo europejskie ma pierwszeństwo nad polskim, znaczy Polska już nie jest niepodległa. Więc gdyby prawo śląskie miało pierwszeństwo nad polskim, to znaczy, że Śląsk jest niepodległy. My mówimy o autonomii, a nie o niepodległości.